Lubisz czytać, ale nie możesz dotrzeć do biblioteki? Jesteś w grupie osób szczególnie narażonych na zakażenie koronawirusem i chciałbyś bezpiecznie pozostać w domu? Książnica Podlaska imienia Łukasza Górnickiego w Białymstoku wykupiła bezpłatny dostęp do aplikacji Legimi. Do rozdania mamy prawie pięćset kodów miesięcznie. Kryminały, powieści fantastyczne, romanse, poradniki, książki dla dzieci i młodzieży i wiele, wiele więcej. W sumie pięćdziesiąt pięć i pół tysiąca e-booków dostępnych bez wychodzenia z domu. Wystarczy, że jesteś użytkownikiem Książnicy Podlaskiej i posiadasz ważną kartę biblioteczną. Wyślesz maila na adres legimi małpa książnica podlaska kropka p l w treści podając numer swojej karty bibliotecznej, by otrzymać bezpłatny kod dostępu do usługi Legimi. Śpiesz się, ilość kodów ograniczona.